Ja! Nie będzie. Lepiej niż w prawo, lepiej niż w prawo.
O!
O! Ile?
Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak wyglądał dawny przedwojenny trening, ale żeby nie było nudno, we wszystkich akcjach treningowych zmierzy się Paweł z Piotrkiem, a Bartosz dzisiaj będzie naszym bramkarzem. Przejdźmy do pierwszego zadania. Dobrze panowie, pierwsze zadanie będzie polegało na ćwiczeniu słabszej nogi. Jaką masz słabszą nogę, Paweł?
Lewo.
Lewa noga słabsza. To zdejmij prawego buta. Piotrek?
A, w ten sposób.
Szczerze to u mnie obie są średnie. To zdejmuję oba?
<laughs> Nie, która jest ewidentnie słabsza.
To ty bez butów.
Lewa jest chyba słabsza.
No to też prawego buta zdejmij. No i zdejmijcie getry. Ponieważ pierwsze zadanie polega na tym, tak to kiedyś było, że aby ćwiczyć nogę słabszą, to tylko na tej nodze słabszej <clears throat> zostawał but i właśnie tą nogą dryblowano, prowadzono piłkę. Dlatego pierwsze zadanie właśnie będzie polegało na tym, że z odległości połowy naszego małego boiska będziecie prowadzić piłkę nogą słabszą i musicie na końcu wykonać strzał, oczywiście prawidłowy, do naszego bramkarza Bartosza.
Aha.
Prób macie powiedzmy po 4. Jedna zrealizowana próba to jest jeden punkt. Jedziemy.
Muszę zaznaczyć, ja nie umiem grać w piłkę. Mam trochę szans, bo Paweł jest niewyspany, ale nie umiem grać w piłkę. Jeżeli będzie bardzo źle, to pamiętajcie to przez to, że gram tą słabszą nogą. To nie dlatego, że jestem słaby.
Piłkę prowadzisz tylko nogą z butem.
Dobra.
Nie możesz, jeżeli dotkniesz nogą bosą, zadanie jest niezaliczone.
A jest jakaś kara?
Ja to się jeszcze okaże.
Jest! Jest! Nie będzie. Lepiej niż w prawo, lepiej niż w prawo.
Kurde, dobre. Ja się trochę zaczynam bać.
1-0. Ile jest szans?
3, 4.
Chciałem sito.
To dobitka była, to się nie liczy.
Po dobitce to nie wiem. Liczy się?
Nie.
<laughs>
Piotrek. Jak Bartosz myślisz, liczy się po dobitce?
W sensie to jest wykorzystanie sytuacji, ale takie trochę bez honoru.
Ale to tak wiesz.
Powtórka! Lecimy jeszcze raz.
Tak to głupio wygląda.
<laughs>
Ale.
Jest ciężkie, ja od razu, wiesz, ja od razu chcę po prostu użyć tej prawej nogi, nie?
Ale szkoda. O, jak mi przykro.
Ty
Ja się zapomniałem teraz, zrobiłem kiwkę taką, którą chciałem zakończyć strzałem z prawej nogi.
A poza tym kiwka była z użyciem nogi bosej.
No tak, no tak.
Paweł, na dwa razy ile strzeliłeś?
<laughs> Zero. <laughs>
Nie no, miało to podobice, to
No to można to zaliczyć, jest 1-1.
No dobra, to takie, no to za pół możesz zaliczyć.
A Piotrek jedną.
Więc jest jeden do pół.
Zrób przybliżenie na Piotrka.
jest. I to ostatnia szansa.
Jest! Czyli mam 1,5.
Już nie chciałem się kłaść. Czyli masz półtorej. Tak.
1,5.
I teraz jak strzelę, to jest rej.
<laughs> Dobrze idzie, to mnie urządza.
Chyba każdy będzie zadowolony.
To dobrze.
Ale prowadzi, jaka kontrola.
O nie!
Myślał, że puścił.
Ale było.
<laughs> To się powinno liczyć za półtorej.
Ja ci jeszcze zostawiłem tę piłkę, żebyś dobił.
Czyli w pierwszej konkurencji Piotrek wygrywa 1,5 punktu do pół punktu Pawła. Konkurencja druga. Celność. Wydawałoby się, że proste, ale czy takie proste, to się okaże, jak poradzi sobie z tym Paweł i Piotrek, ponieważ będzie to konkurencja, która polegała na tym, aby trafić w ten oto kaszkiet zawieszony na kiju z odległości około 10 metrów. Bartosza. O, całkiem blisko.
Ciut za wysoko jeszcze.
Uuu, jakoś to...
Zbliżam się, już tylko 2 metry.
Jak widać, ćwiczenie celności nie należało do najłatwiejszych. Było to jedno z trudniejszych ćwiczeń kiedyś i dzisiaj też chłopaki nie mogą sobie z tym poradzić.
A czy przed wojną trafiali?
Ponoć tak, ale po kieliszku.
A, o, no <laughs> właśnie, wiadomo czego brakuje. Ach.
Ale blisko.
O, aż się zawahał się. Chciał spaść.
Milimetry.
Jest!
Także jak widać, następnym razem będzie trzeba wziąć prawdziwych piłkarzy, a nie amatorów, ale przynajmniej nie pobrudzili mi kaszkietu.
Dobra, to...
Zadanie trzecie będzie polegało na odbiorze piłki. Dosyć ekscentryczne. W skrócie będzie wyglądało tak, że osoba wykonująca zadanie, tutaj przykładowo Piotrek, będzie musiał klęczeć mniej więcej w ten sposób. Bartosza ustawimy w odległości jakichś 2 metrów i Paweł, posiadający piłkę, będzie musiał przebiec tędy, a Piotrek, wystawiając nogę, będzie musiał we właściwym momencie odebrać piłkę.
Fajne. Podoba mi się.
Takie z rugby trochę.
Jeżeli Paweł nie przejdzie, masz punkt. A Paweł jak przejdzie, nie ma punktu, bo liczy się teraz tylko ten, który odbiera.
Ale musi być bez faulu, tak?
Mogę
Bartosz ma tutaj wybitną rolę. Brawo Bartosz, rolę słupka.
Słupka. Jego duszę i to co planuję.
Paweł, nie możesz podnosić piłki z ziemi.
Jak to?
No, ale absolutnie to by było za łatwe.
Naprawdę nie? No co ty?
Absolutnie.
To ja mam normalnie wjeżdżać w tą jego kosę?
Wjeżdżasz
O co ty gadasz?
<laughs>
No to nieźle.
Jest!
O, ładnie.
Dobrze, Piotrek.
<laughs> Nawet chyba nie było piszczel, nie?
Nie, nie było, no. Nawet nie bolało bardzo, także
A ile?
Nawet nie bolało
spoko.
3?
bardzo. 3 próby, no.
Ale może już mocniej nie musisz.
To zróbmy wszystkie 3 naraz, żebyśmy nie musieli się zamieniać.
Próba druga.
Dobra.
Ajajaj, jak przeszedł.
Ale pokonany.
Jak przeszedł.
Łatwo poszło.
To za pierwszym razem ci wiesz, narobił ci nadziei.
Pora, po jeden.
Musiał mnie wyczuć, no.
Tak.
Dobra.
Mam!
Kurde. Nie wiedziałem, że
Nie, chyba tak nie można.
Nie no, przeszedł.
Nie.
się odwróci.
Przeszedłeś.
Przeszedł.
Ale dobra.
Paweł już się wyprztykał.
Próbuj.
Idź na taran. No.
No Paweł, nie popisałeś się, tak?
Zaskoczył mnie.
Tak jest! Tak jest!
<laughs> Zaskoczył mnie swoim brakiem umiejętności.
<laughs> Wzięli mnie z zaskoczenia.
1 do Piotra, a nie, to 0 dla Pawła po prostu.
Czyli, no tak.
Ta pozycja to jest masakra.
Remis! Mamy remis!
No.
Porobione.
Także Piotrek wygrywa jednym punktem tą konkurencję.
Porobili. Jak chciał.
Raz udało mu się zatrzymać Pawła.
Po raz drugi.
A Pawłowi niestety nie udało się
Trochę na farcie.
Po raz drugi już nie doceniam swojego przeciwnika.
zatrzymać Piotra. Konkurencja treningowa czwarta będzie polegała na mierzeniu siły.
A.
Kto dalej kopnie piłką tego pniaczka? Będziemy mierzyć miarką, kto go mocniej przesunie. Wygrywa tą konkurencję. Trzy próby, panowie.
O.
Okej.
Trzy próby.
Okej.
Musisz jak najsilniej w niego uderzyć, żeby jak najdalej odleciał.
Tutaj macie tak. Ma jak najdalej odlecieć, tak?
Tak.
Z nienapompowaną piłką, tak?
Tak.
Świetnie. Dobra, no. Okej.
Dobrze, piłka poszła daleko.
No powiem ci. Tak.
Mierzysz, miarko?
<laughs> On się tylko przewrócił. Mierzmy od kija. 95 centymetrów. O, no jakby...
Ale poleciał, ale!
O!
Mierz to! 2,75.
2,75. No, nie spodziewałem się.
Nieźle.
Zostawmy tam, gdzie był, na 88.
Uff. A się zgrzałem.
Ej, może szczuba?
No, szczerze to kiedyś to głównie szczuba kopano, byłoby najwygodniej, tylko traf.
Szczuba! I sobie mogę połamać palce. Ale dobra, to patrzcie to.
Czuba to poleci w niebo. O! <laughs> Mówiłem.
Ale było szczuba, było szczuba.
Ale było blisko, prawie trafiłeś.
Tylko dalej nie trafione. Ale...
Poszedł.
Czy to jeszcze było dalej?
Dobrze poszedł. No, 3 metry.
3 metry, 3 metry.
Panie.
No, nie.
Ja coś czuję, że w tej konkurencji nie mam szans, ale jeszcze
Nie spodziewałem się. Myślałem, że co najwyżej będą przewracać tego pniaczka.
No to
kopnę sobie honorowego.
chyba to twój honorowy.
Smoleńska brzoza. No, no.
Ale trafiłem, trafiłem!
Darujmy sobie mierzenie.
Dobra, teraz prawo Pascala. Ja wcześniej biegałem, ale już koniec.
Darujmy sobie to mierzenie, Piotrek. O centymetry przegrałeś.
Nie doceniłem przeciwnika.
Jakbyś powiedział, co będziemy robić, to macie dowód, że nie wiedzieliśmy, co tu się będzie działo. Nie mogliśmy się przygotować, tak ten sobie pokopał na podwórku pniaka.
No tak.
Przejdźmy do przedostatniej konkurencji. Konkurencja przedostatnia. W tej konkurencji będziemy ćwiczyć naszych tutaj śmiałków wyczucie powierzchni Oraz piłki.
O.
Dlatego będą strzelali do naszego bramkarza. Właściwie na jego bramkę, ale z zakrytymi oczami z miejsca.
O!
To mi się...
O kurde.
Moje szanse rosną, moje szanse rosną, elegancko.
O fuck, nie spodziewałem się.
Z tej oto odległości to jest około 9 metrów, żeby było troszeczkę łatwiej, no bo jednak umówmy się, że zadanie jest trudne, jak macie strzelać na bramkę z zakrytymi oczami i to na bramkę, w której oto jest bramkarz.
Najgorzej chyba, że piłki... A będziemy widzieć piłkę? No nie. Też nie.
Czuć, dlatego najlepiej, żeby to był strzał z miejsca.
Czuć?
Masz piłkę, czujesz, strzelasz.
Tak, bez rozbiegu, bo jak zrobisz rozbieg.
Szczuba, najlepiej szczuba.
Nie, mój czub się nie sprawdza właśnie.
Przed wojną jak były karne, przede wszystkim strzelano szczuba i zalecano szczuba. I w tej sytuacji też mi się wydaje, że to jest wyjście najlepsze. Kto zaczyna?
Nie? Już nie wiem, gdzie jest piłka. Dobra.
Próbuj. 3, 4. No, powiem ci, było blisko.
O kurde.
Tak?
Było blisko. I Bartosz by nie zareagował nawet.
Szło w okienko.
Nie udało się, ale było blisko. Dawaj, Bartosz.
Co, na zmianę, czy
Nie, nie, no bo już ma
Nie, to może... A, to ja odszedłem.
Niech leci, niech leci, no.
zawiązane tutaj.
Gdzie jest piłka?
Tutaj. I na wprost masz bramkę.
Okej, jestem na środku bramki.
Druga próba.
Tak.
O, strzelił!
Gol?
Gol!
Aha, tam celowałem.
<laughs> Udaje, że nie widzi. <laughs> Gol?
Powiem ci, Piotrek, tobie lepiej idzie w tych konkurencjach, jak ty nic nie widzisz. Masz lepszą celność, jak nic nie widzisz. No, to pomińmy milczeniem tą trzecią próbę.
Coś tak.
Oto twoja próba.
Zobaczmy, jak to wyglądało.
Już?
Już.
Kurde. Twój głos dobiega nie na wprost. Czekaj.
Nie, jest na wprost, jest na
Na pewno?
Jestem idealnie na wprost.
wprost. Jest na wprost.
Hej! Hej!
Wygląda jak trendowaty. No!
Kurde.
Tak wyglądał mój ostatni strzał?
Padak. Lepiej, twój wygląda na bank lepiej.
Nie, twój...
Ale!
No!
Ale nie było. Ale.
O.
No.
Zaraz.
Agresywna gra.
Agresywna.
Patrz, rozbieg bierze.
Mnie noga boli.
To twoja
Boli mnie ta noga, na której stoję.
<laughs> ostatnia szansa.
Uwaga.
Już?
Tak.
Już. Ale! I jest!
O, jest!
Ej, czyli mamy remis.
Czyli jest remis.
Dogrywka.
Przejdźmy do ostatniej konkurencji. Ostatnia konkurencja będzie polegała w skrócie na ćwiczeniu kondycji. Wiele różnych było ćwiczeń dotyczących kondycji. My akurat skupimy się na jednym konkretnym, gdzie wykorzystywano trybuny stadionowe i biegano po schodach stadionowych z obciążeniem. Dlatego przygotowaliśmy tutaj dla chłopaków plecak z obciążeniem około 20 kg i zobaczymy, w jakim czasie poradzą sobie, aby wbiec na te schody i z nich zbiec.
20? Myślałem, że 10?
Będziemy mierzyć skrupulatnie czas. Oczywiście konkurencję wygrywa ten, który będzie miał ten czas lepszy. Specjalnie zostawiłem tę konkurencję na koniec. Także do dzieła. Piotrek, musisz biec na samą górę i z powrotem, jak twoja stopa stanie tutaj poza ten stopień, stopujemy czas.
1, start.
Ładny czas.
Ile?
5 sekund i 59 setnych.
5 sekund 59 setnych.
Kurde.
Dobrze.
Start.
<laughs> Jak
Uuu, 5 sekund i 11 setnych.
O!
Tak jest!
To dobrze, że mamy dwie szanse. Dobrze, że mamy dwie szanse.
Start.
5-5.
5:05.
Wow, jeszcze mnie pobił? Dawaj.
Od razu napędzony, gotowy.
Skubaniec. Dawaj.
3, 2, 1, start.
O! Ile?
4, 48.
O kurde, co? To nie, to koniec, pozamiatane.
I tym oto sposobem we wszystkich konkurencjach mamy remis 2-2. Także tym oto kończymy.
Tak zaplanowaliśmy, żeby nikomu nie było przykro.
Od początku.
Subskrybujcie, komentujcie. W następnym odcinku być może trening bramkarski albo druga część treningu piłkarskiego, bo jest jeszcze bardzo wiele ekscentrycznych treningów. Także dajcie znać.
Dobry.
I do zobaczenia. Trzymajcie się.
Ten hot dog na stacji to chyba mi posłuży.
Na razie.